Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Słuchajcie, jak widzicie, za mną moje studio treningu personalnego, które yy, w jednym z materiałów nazwałem siłownią. Oczywiście była to kwestia typowo marketingowa i clickbaitowa, ale nie wszyscy zrozumieli aluzję, że tak powiem, no ale trudno, nie każdy sam świata nie zbawi. Przepraszam, że tak dyszę, ale właśnie skończyłem cardio, ponieważ nagrywam tą, ten początek na końcu materiału z tego względu, że pierwszy mi się nie podoba. <laughs> Nagrałem go, ale stwierdziłem, że jest bez sensu. Także pokrótce, słuchajcie, stwierdziłem, że dzisiaj, znaczy od rana mam dzisiaj taki trochę dziwny, ciężki dzień. Nie wszystko się układa tak, jakbym chciał, także stwierdziłem, że trzeba sobie dzisiaj troszeczkę zresetować głowę i stwierdziłem, że zrobię trening swój w swoim właśnie studio. Także my tu jeszcze nie mieszkamy, za miesiąc się przeprowadzimy. Na razie jeszcze nie, także przyjechałem tu specjalnie. Zrobiłem trening pleców, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. Jedyne co chciałem powiedzieć na wstępie, że ten trening to nie jest absolutnie taki trening, jaki robię na co dzień. Jest to trening, który był robiony teraz na spontanie. Chciałem sobie przetestować różne możliwości tego sprzętu, który tutaj mam, jak to wszystko tak naprawdę pracuje. Także, bo ja tu jeszcze swojego treningu nie robiłem, także żebym też wiedział na przyszłość, jak sobie tutaj plany układać, bo nie ukrywam, że jak się tutaj przeprowadzimy i będę w okresie typowo masowym, to myślę, że będę tutaj głównie trenował, a w przyszłości, jeżeli studio by się fajnie rozkręciło, no to wiadomo, że nawet nie będę miał czasu trenować gdzie indziej. Także yy, możliwości tego sprzętu, jeżeli chodzi o kwestię treningu pleców, oczywiście nie całe, bo możliwości jest multum, ale część z nich zobaczycie za chwilę w tym tak naprawdę nieobrabianym materiale, prócz tego, że początek jest nagrywany na końcu. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy trening, trening pleców w studio moim prywatnym, własnym, zapracowanym. Okej, pierwsze ćwiczenie za nami. Jak widzieliście, było to wiosłowanie. Wiosłowanie odbywało się przy użyciu e, o, tutaj macie sprzęt.
Odbywało się przy użyciu... Jeszcze wezmę tylko na chwilę wyłączę muzykę. Dobra. I tak, pierwsze ćwiczenie było wiosłowanie, które odbyło się na takiej mojej kombinacji, mianowicie podest, aby troszeczkę wyżej się, e, że, abym ja był wyżej, bo ze względu na długość moich ramion, dzięki temu byłem w stanie pracować praktycznie w pełnym zakresie ruchu. Tutaj mamy talerze trzy po dwadzieścia, trzy po dziesięć, czyli razem sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kilogramów. Tutaj na tym sprzęcie odczuwam ten ciężar dużo bardziej niż na siłowni, powiem wam szczerze, takiej klasycznej. Może jest to związane z tym, że te elementy jeszcze nie są wyrobione, jak chociażby uchwyt do półsztangi. Może to to powoduje, albo po prostu na siłowni komercyjnej możliwe, że ciężar jest oszukany. Tak też się często zdarza. W każdym razie ustawienie tutaj widzieliście, jakie było. Generalnie e, rozstaw na drążku Waldiego dość szeroki, żeby była taka, powiedzmy, troszeczkę imitacja wiosłowania e, sztangą w opadzie tułowia, klasyczne. To, było, to było jako pierwsze ćwiczenie. Mm, Ja naprawdę bardzo lubię wszelkiego rodzaju ciągi, znaczy ciągi, wszelkiego rodzaju wiosła, ale dużo lepiej czuję właśnie, kiedy mam możliwość takiego chwytu bardziej neutralnego, czyli taki, jaki dają nam uchwyty. Także tutaj zamontowane uchwyty z firmy K.Sport. Tak jak wam już mówiłem, macie piętnaście procent rabatu na cały asortyment, a głównym drążkiem tutaj drążek od Waldiego, bardzo fajny i wszystko przepięte łańcuchem, bo drążek ten jest przystosowany generalnie do wyciągów, a nie do sztangi, no ale w taki sposób można sobie poradzić, czyli wystarczy kawałek łańcucha. Ja dzisiaj go kupiłem, zapłaciłem za niego całe sześć złotych, także, e, także myślę, że każdego na to będzie stać, więc tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie. E, za chwilę przechodzę do drugiego, będzie bardzo podobne, będzie to wiosłowanie też sztangą w, i to półsztangą, ale przy użyciu już tego chwytu, czyli klasycznego trójkąta, który mam oczywiście też z firmy K.Sport, także rozbrajamy ten sprzęt, zaczynamy klasyczne wiosłowanie. Ciężaru troszeczkę też zdejmę, myślę, że zostawię te e, sześćdziesiąt kilogramów na sztandze, czyli same te dwudziestki na początek i wezmę sobie tą sztangę, postawię na podejście, bo tutaj już nie będę musiał stać wyżej, nawet będzie mi to utrudniało, a dzięki temu, że ciężar będzie na podejście, no to będzie mi to łatwiej dużo wyciągnąć. Także ja już zaczynam i oczywiście zapraszam Was na moje serie.
Okej, niestety a, kolejne ćwiczenie, które miałem w planie, nie wypali. Z tego względu, że zaczął mnie boleć prostownik. Zrobiłem sobie jedną serię tak wstępnie, tylko wam pokażę, co to miało być, bo niestety tego nie nagrałem. Macie obie, może tak tylko pokażemy. Macie specjalne ramiona, które można sobie zamontować, dzięki temu można zrobić wiele hammerów. Ten tutaj, który widzicie. I po prostu robiłem wiosłowanie nimi w ten sposób, że szedłem sobie tutaj do pozycji, łapiłem za te rączki i hop. Klasyczne wiosłowanie, ale w tym ustawieniu pod tym kątem bardzo fajnie to wchodzi. Bardzo fajnie czułem, zwłaszcza najszerszy, jak się dobrze ustawiłem. No ale niestety zacząłem czuć bardzo mocno przeciążenie w prostowniku, a jak wiecie, bo ostatnio o tym wspominałem, no to była ostatnia moja kontuzja, którą ledwo co wyleczyłem, także gdzieś w głowie jest cały czas ta blokada, e, więc mamy, będę musiał zakończyć niestety na dwóch wiosłach, te, które widzieliście. No i teraz już przejdziemy do ściągań na, na, z ławką, czyli do wyciągów góra-dół. Z ławką z tego względu, że po prostu dzięki temu będę w stanie odciążyć ten odcinek lędźwiowy. Pamiętajcie, że dlaczego to mówię i dlaczego to nagrywam, dlatego że pamiętajcie, że nie zawsze e, działanie na sto procent i tak zwane no pain, no gain oznacza, że macie działać kontuzjogennie. To nie o to chodzi, nie, znaczy nie zawsze, nigdy to nie, tego nie oznacza i nie powinno tego oznaczać, także słuchajcie swojego ciała, jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to nie róbcie danych rzeczy. Także ja dzisiaj absolutnie lecę na spontanie, to nie jest mój trening planowy jakiś, po prostu miałem taki dzień troszeczkę powiedzmy luźniejszy, jeżeli chodzi o pracę i stwierdziłem, że przyjadę tutaj troszeczkę się odstresować, przetestować na sobie ten sprzęt. Gdzieś tam miałem jakąś wizję w głowie tego. No i bardzo fajne ćwiczenie, naprawdę na pewno będę je robił w przyszłości, prawdopodobnie w okresie masowym. Ale no na ten moment po prostu ten prostownik to jeszcze nie jest to, więc używamy zaraz mojej ławeczki, uży-, używamy wyciągów góra-dół i lecimy dalej. Następne ćwiczenie, które zrobię, to będzie już właśnie na wyciągu jedno z moich ulubionych, czyli ściąganie jednorącz drążka na mięsień najszerszy grzbietu. To jest ćwiczenie, które bardzo często możecie zobaczyć teraz u wielu osób na początku treningu. Ja lubię to ćwiczenie robić, ale w momencie właśnie wtedy, kiedy e, mam zacząć e, robić wszelkiego rodzaju e, ruchy ściągające, bo wówczas na wyciągach, bo wówczas zauważyłem, przynajmniej u mnie jest takie subiektywne odczucie, że dużo lepiej czuję te, do, to dopięcie w mięśniu i jakby przestawiam się na tą pracę na wyciągu. A kiedy mam jakieś klasyczne wiosło i na przykład robiłem to ćwiczenie na początku, to przy wiośle jakoś nie czułem specjalnej różnicy. Także ja mam, jeżeli chodzi o mnie, taką filozofię, że raczej najpierw staram się robić ruchy, w, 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 znaczy ćwiczenia z wykorzystaniem różnego rodzaju wioseł, czy to hantlami, czy, czy sztangą. No i następnie przejść sobie do y, tych wyciągów. Y, też zauważyłem w okresie masowym u mnie poprzednim, y, kiedy naprawdę udało się coś tam fajnie dobudować, to zauważyłem, że moje plecy bardzo dobrze reagowały właśnie na takie ruchy szarpane, czasami ponad moje siły, nie do końca poprawne technicznie. No mówię, na ten moment przez to odcinek lędźwiowy troszeczkę boję się tak trenować, poza tym teraz nie jestem na surplusie kalorii, więc wolę nie, nie odwalić czegoś znowu, żeby znowu mieć przerwę, także spokojnie chcę sobie dociągnąć do końca tej redukcji. Na masowanie przyjdzie czas i na szarpanie na pewno też, ale no w moim wypadku i chyba w przypadku większości osób, które nie mają tendencji do pleców, zauważyłem tak samo u moich podopiecznych, że jednak te takie ruchy wymuszane, szarpane, one bardzo dobrze się sprawdzają. Oczywiście nie w każdej serii, nie w każdym ćwiczeniu, ale, ale na pewno in my opinion e, powinny one się znaleźć w planie każdej osoby, która chce rozbudować swoje plecy. Także teraz zrobimy sobie jako pierwsze ćwiczenie to, o którym Wam mówiłem, a następnie kolejne, jeszcze z dwa, trzy ćwiczonka, żeby te plecy podopinać trochę. Może się uda coś tam w nich nawet poprawić do okresu masowego. Także lecimy.
Reasons I call it treason. Seeing up and down, I feeling you really wanna hurt you, I saw the feeling. You don't even give me, never got a feeling. Brain anxiety, you never feel it. Follow me on, I get all got a demon. Why do you like I say I am dreaming? Never gonna happen when I am bleeding. Hate it, love it, but I can see it. Now that I'm telling you, you get it, you acting like I am the menace. I'm talking to you, but I'm talking to you. Wanted to tell me I'm floating inside of the ring. I'm counting the numbers and counting the seconds, so I see my feelings already. Go not wanted to tell me I know that I read. I love it, but you wanted to mess with. Tell me this, I don't care what you gotta say. Now that I think you bad, I'm way too inside of your grave. Being so loud in your class, I don't care what you make. Why are you always sad? What you want? Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, seeing the show, this is my only addiction. Where can I go? Where can I go? I know that I got a mission. Seeing the show, seeing the show, this is my only addiction. This is my only addiction.
A, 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 o, o. Ok, lecimy z następnym ćwiczeniem, którym będzie e, ściąganie klasyczne drążka szeroko nachwytem. I jedną rzecz chciałem wam pokazać, bo na takich maszynach bardzo często jest problem, że nie macie zaparcia na kolana i nie można używać dużych obciążeń. U mnie jest to rozwiązane w sposób, myślę, bardzo dobry. Mianowicie jest specjalna taka dodatkowa podpórka, tą, którą tu widzicie, którą po prostu zakładacie na odpowiedniej wysokości. Z jednej strony ma zwykły zaczep, z drugiej zaczepiacie takim specjalnym bolcem i to wszystko się trzyma. Oczywiście, jeżeli ktoś ma problem, że jest to metalowe i go uwiera w piękne nóżki i kolanka, zawsze można sobie założyć gumę jakąś albo gąbkę, taką jak niektórzy zakładają do przysiadów i sprawa rozwiązana. Także naprawdę, jak widzicie, na tym sprzęcie możecie zrobić praktycznie wszystko. I żeby nie przedłużać, ja już sobie zrobię pierwszą serię na tym sprzęcie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ciężar nie za duży, bo jest to seria taka wstępna, nie robocza nawet. Także, żeby nie tracić czasu, od razu, od razu tutaj ją zrobimy. Generalnie fajne jest też to, że tutaj w komplecie jest zestaw, znaczy zestaw, jest ten drążek, który właśnie teraz będę używał. I ten drążek, słuchajcie, on jest bardzo gruby, co powoduje, że macie chwyt trochę taki, jakbyście mieli e, gripy założone, fat grip tak zwane. A ci, którzy używali, wiedzą, że dzięki temu troszeczkę mniej pracuje przedramię. Dobra, piętnaście wstępnych ruchów zrobione, także wszystko działa jak należy. Od razu sobie zwiększę na sześćdziesiąt na kolejną serię. Także jak widzicie, mam nadzieję, że to widzicie, naprawdę można tutaj zrobić wszystko włącznie z formą. O, następne ćwiczenie, powiem wam, że się troszeczkę zmachałem.
To były cztery serie, w ostatniej zrobiłem sobie dropseta, żeby poczuć trochę bardziej jeszcze te plecy. Co prawda ja dość mocno mam teraz obcięte kalorie i węglowodany, także też tej pompy pełna przytreningówki, soli i tak dalej nie ma jakiejś turbo, tym bardziej dzisiaj mam jakiś taki kiepski dzień pod tym względem, no ale czasami tak bywa. Kolejne ćwiczenie, znowu klasyka, drążek, tym bardziej, tym razem trójkąt, też ściąganie z góry, także od razu przejdziemy do tego ćwiczenia. Powiem Wam szczerze, że ten drążek e, z firmy K.Sport jest bardzo cieniutki, ale wbrew pozorom, przykładowo jak używacie pasków, to one dużo mocniej się na nim zaciskają. Także naprawdę, naprawdę prosta konstrukcja, tańsza sporo od konkurencji, a jeszcze z rabatem tym bardziej. Także naprawdę, jeżeli ktoś chce się zaopatrzyć i planuje zbudować swoją domową jakąś tam siłownię samemu dla siebie, to jak najbardziej polecam. Przetestowany w dniu dzisiejszym. Wszystko działa jak należy. Jedziemy. O. Generalnie taka informacja dla niektórych, bo część z Was na pewno to wie, ale część może nie wiedzieć. Przy ściąganiu drążka, zwłaszcza trójkątu czy trójkąta, to jest z założenia ćwiczenie na mięsień naj-, najszerszy, wbrew pozorom. Już do lamusa odchodzą te stare trendy, że im węższy chwyt, tym bardziej pracujemy nad grubością i środkiem, a im wężej, tym bardziej nad szerokością. Ktoś, kto zna anatomię, a w dzisiejszych czasach coraz więcej osób zna, ten wie, że nie do końca tak jest. W każdym razie w tym ćwiczeniu, jeżeli chcecie naprawdę dobrze poczuć mięsień najszerszy, bardzo ważna jest trajektoria pracy łokcia. Czekajcie, wezmę troszeczkę niżej, żeby było widać. Dobra. Jak mamy nasz łokieć, to cały czas staramy się iść łokciem przed siebie. Ja zawsze tłumaczę swoim klientom, żeby próbowali łokciem dojść do e, kolana. Tak jakbyście chcieli wejść w kolano. I wtedy naprawdę dużo bardziej będziecie angażować ten mięsień najszerszy. I też dlatego ten ruch nie jest taki długi, aż gdzieś tam do samego dołu, no bo e, po prostu przez to, że wyciągacie go jak gdyby do przodu, angażujecie ten najszerszy, on jest wtedy maksymalnie dopięty. Także to jest taka tutaj nauka, czy lekcja, tip dla niektórych. Dla niektórych oczywiście sprawa oczywista, oczywista oczywistość, ale, ale wydaje mi się, że przydatna informacja chociażby dla części z Was.
I ja wracam do swojego ćwiczenia. Później na koniec zrobimy jeszcze jedno ściąganie przy użyciu wyciągu dolnego, żeby Wam pokazać, że takowy też tu jest. Także ja lecę, póki jeszcze mam jakiekolwiek werwę tutaj do tego, żeby zrobić ten trening, bo czeka mnie jeszcze cardio, czterdzieści minut. Także chcę to jak najszybciej skończyć, bo już mam w głowie jedzonko. I przechodzimy, słuchajcie, do ostatniego ćwiczenia na dzisiejszym treningu pleców. Także użycie, w, do użytku zostanie zaciągnięty wyciąg dolny. Ok, już ustawiamy. I lecimy przy użyciu e, drążka od Waliego. Wiosłowanie w lekkim pochyleniu, z dopięciem, bez jakiegoś szarpania ciężarem. Także tutaj prostownik powinien dać radę. Lecimy, moi drodzy. O, powiem wam, że już naprawdę na oparach, ale nie ma wymówek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, zgadza się. Chwyty tak samo. Opa! Fu. Hop. U. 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 No. Także tak to wygląda. Zaraz jeszcze czterdzieści minut na tym rumaku. Kto pamięta vlogi z przygotowań, ten pamięta. Mój rowerek. Teraz tutaj jest jego lokalizacja. Tą bluzę mam tu położoną po to, że jak dużo na nim jeździłem, to faktycznie dupa bolała. Także, <laughs> także się przydaje na moje cardio. A jak są klienci, to oczywiście tego nie ma. Także to by było tyle. Tak jak mówiłem na wstępie, ten materiał jest naprawdę turbo luźny, ten trening też, także ja absolutnie tak nie trenuję na co dzień. Trenuję dużo ciężej, ale dzisiaj mam taki dzień, że po pierwsze chciałem wam pokazać jakieś tam możliwości tego sprzętu, który mam. Poza tym chciałem wam pokazać to studio i mam taki dzień, że po prostu musiałem się trochę odstresować, tak jak powiedziałem, do żadnych zawodów się nie szykuję, także głowa też nie jest tak sfokusowana. Szukam w tym wszystkim fanu, a dzisiaj naprawdę potrzebowałem tego, żeby zrobić to troszeczkę inaczej. Także dziękuję wam za dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jakie materiały byście chcieli oglądać. Tak jak powiedziałem, postaram się teraz, żeby było ich więcej. Natłoku pracy jest wciąż mnóstwo, ale to dobrze. I po prostu będę się starał to wszystko jakoś godzić. Dziękuję wam za dzisiaj. Bum, przypinka i do zobaczenia w następnych materiałach.